Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Kolejne podejście do browaru rzemieślniczego Reden ze Świętochłowic, mającego swoje korzenie w chorzowskim browarze restauracyjnym Reden, który zresztą też działa równolegle. Milkołak. Milkołak Milk Stout. Piwo oczywiście ciemne, z dodatkiem laktozy. Alkohol 5%, ekstrakt 16 stopni Plato. Cóż mamy w składzie? Woda, drożdże, jęczmień palony, płatki jęczmienne, laktoza. Słody, pale ale, pszeniczny, karmelowy, palony. Chmiele, marynka i lubelski. Goryczka na poziomie 32 IBU. Tak ją oszacowano. Data przydatności do spożycia 15 listopada 2014, tak jak przy żniwach chmielarzy. Etykieta. Etykieta jakby z taką samą konstrukcją jak przy żniwach chmielarzy. Te wszystkie etykiety mają taką samą konstrukcję, taki sam wygląd. Generalnie różnią się kolorystyką i tutaj detalami, które są wykorzystywane. Tutaj mamy motyw krowy, która wyje do księżyca. Swoją drogą fajny pomysł. Takie właśnie nawiązanie do tej nazwy, do skojarzeń z wilkołakiem. Dość ciekawe. Tak wygląda opakowanie. Kapsel czarny goły. Zatem otwieramy i wąchamy. Nagazowanie. Nagazowanie spore. Wystrzeliło, bałem się, że jakiś tutaj gushing się przydarzy, ale nic takiego się na szczęście nie dzieje. Co w zapachu? W zapachu bardzo przyjemna czekolada. Delikatna kawowość, ale czekolada tutaj na pierwszym planie. Do tego taka nuta faktycznie trochę mleczna, kojarząca się z mlecznymi cukierkami. Aromat dość słodki, taki czekoladowo-mleczny, z delikatną palonością. Zobaczmy, jak będzie po przelaniu. Rzućcie okiem na pianę. Piana naprawdę bardzo ładna się tworzy. Taka, jaką w staucie chcielibyśmy widzieć, czyli naprawdę bardzo bujna.
Barwa. Piwo jest nieprzeźroczyste przede wszystkim. Świecę pod światło i tylko przy samej nóżce jakiś refleks się pojawia. I ten refleks jest taki ciemnobrązowy. Barwa bardzo głęboka, niemal czarna. Taki bardzo, bardzo głęboki brąz. Brak filtracji, bo piwo jest niepasteryzowane i niefiltrowane, też na pewno się przyczynia do tego, że tutaj żadnej przejrzystości nie mamy. Piana. Mówiłem już o niej, że się piękno uformowała i rzeczywiście wygląda ładnie. Im niżej, tym więcej drobnych pęcherzy, tym bardziej jest ubita. Tutaj w górnej części, zaraz będzie to widać, w górnej części się pojawia trochę więcej pęcherzy takich średnich i większych, ale generalnie piana naprawdę wygląda dobrze. Stoutowo, rasowo. Barwa też, jak widzicie, bardzo głęboka, więc wizualnie jest bardzo fajnie. W aromacie ze szkła wciąż czekolada z akcentem mlecznym, możemy powiedzieć mleczna czekolada. Delikatna paloność, taki akcent krówkowy, też zapewne wynikający z obecności laktozy. Ogólnie bardzo przyjemny. Aromat zdominowany wyraźnie przez akcenty czekoladowe. Zresztą tam na kontraetykiecie też coś o czekoladzie wspominali, więc to by się wszystko zgadzało. Pachnie to piwo naprawdę ładnie, ładnie wygląda. Teraz sprawdźmy, jak smakuje Milkołak Browar Reden. Wasze zdrowie. Tak. Bardzo dobry Milk Stout. Super. Naprawdę. Pyszniutkie. Piwo jest bardzo deserowe, bardzo deserowe.
Od razu jak pierwszy łyk tutaj wziąłem, to nasunęło mi się bardzo wyraźne skojarzenie z przewrotem mlecznym, czyli pamiętnym czekoladowym stoutem mlecznym kooperacyjnym pomiędzy Pintą a Alebrowarem na urodziny Piwoteki Łódzkiej. Tamto piwo też było bardzo czekoladowe, deserowe, wyraźnie słodkie. I tutaj mamy dokładnie coś bardzo podobnego. Piwo jest słodkie, wyraźną słodyczą czekoladową, zapewne pochodzącą od słodów. Do tego ta słodycz jest jeszcze wzbogacona laktozą, czyli dochodzi nam taka rzeczywiście słodycz mleczna. To jest pralinka w piwie. Swego czasu Hera na etykietach pisała, nadal pisze, bo przecież na tej ostatniej warce też mamy napisane o pralince w piwie, pralince w butelce. Dokładnie tak. Tutaj mamy rzeczywiście pralinkę w butelce, pralinkę w pokalu. Piwo jest naprawdę słodkie, ale w bardzo przyjemny sposób. Ta słodycz ma taki czekoladowo-mleczny charakter. Jest skontrowana delikatną wytrawnością. To jest taki delikatny, palony akcent od palonego słodu, od palonego jęczmienia. Bo chyba palony jęczmień też tu jest w składzie, nie? <clears throat> Odczytywałem. Jęczmień palony, tak, jest jęczmień palony. Więc jakby te palone akcenty tutaj są zaznaczone. Bardzo fajnie współgrają z tą słodyczą, z tą czekoladą. Bardzo, bardzo przyjemnie kontrują to wszystko. W posmaku wyraźnie czujemy laktozę. Taki charakterystyczny, mleczny, śmietankowy wręcz lekko posmaczek. Naprawdę bardzo udane piwo. Intensywnie czekoladowe. No mocno słodkie, rzeczywiście. Jest to piwo deserowe, ewidentnie. I może być tak, że dla części osób będzie aż za słodkie. Wydaje mi się, że jest słodsze od Sweet Cow z Alebrowaru. Na pewno jest słodsze od Hery. No nie mamy tutaj... A może mamy minimalne akcenty kawowe. Takie delikatne, ale jednak piwo jest zdominowane przez czekoladowość, przez słodycz i przez delikatny taki akcent palony, palonego zboża, który nam to kontruje.
No bardzo mi to smakuje. Ja lubię takie piwa. Lubię słodkie ciemniaki generalnie. A tutaj mamy takiego szlachetnego, słodkiego ciemniaka górnofermentacyjnego, więc tym lepiej. Piana się zredukowała do kożuszka. Troszeczkę mucha jakaś. Troszeczkę znaczy szkło, ale niezbyt wyraźnie. Teraz zrobię dolewkę, znając życie, po dolewce się znowu piękna piana utworzy. O, zobaczcie. No, świetny efekt. Bardzo ładnie to wygląda. Piana takiego koloru ciemnobeżowego, wręcz taki idąca w jasny brąz trochę. Nagazowanie, bo to jest istotne. Nagazowanie jest średnie. Na szczęście to piwo nie jest przegazowane. Bałem się tego, bo ostatnio mam takiego pecha do przegazowanych stoutów. Na szczęście tutaj ono przegazowane nie jest. Wysycenie jest delikatne. Piwo w odbiorze dość aksamitne. No i bardzo dobre. Utrzymuje się długo taki posmak czekoladowy, kojarzący się z dobrą gorzką czekoladą. Do tego mamy trochę słodyczy. Cały czas też tutaj ją czujemy. I słodową, i laktozową, więc super. Żniwa chmielarzy nie zachwyciły, ale Milkołak jest naprawdę świetnym piwem. Jeżeli ktoś lubi wyraziście słodkie milk stouty z intensywną czekoladowością, z intensywną, ale taką łagodnie zaznaczoną palonością, to myślę, że będzie z tego piwa zadowolony. Tak wygląda. Szukajcie Milkołaka w sklepach, bo warto. Jest to bardzo dobre piwo, które serdecznie Wam polecam. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie, cześć.